Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a to będzie bardzo króciutki filmik z A F K Journey, czyli no powiedzmy, że jest to A F K dwa, chociaż twórcy oficjalnie zrezygnowali z tej nazwy. Generalnie tutaj powiem o dwóch bardzo istotnych sprawach. Jedna jest już raczej od dawna znana, czyli premiera gry odbędzie się dwudziestego siódmego marca, oficjalnie, globalnie dla prawie wszystkich poza paroma krajami. Generalnie zostało dziesięć dni do premiery, więc to jest właśnie pierwszy powód nagrywania tego filmu, ale jest to powód mniej istotny, ponieważ drugi powód jest o wiele, wiele bardziej istotny. Zastanawialiśmy się, ja tak samo, czy na sto procent będzie język polski. Ja mówiłem, że raczej będzie, ale no nie mogłem tego potwierdzić oficjalnie, bo nie jestem twórcą tej gry. Jeżeli patrzycie już od jakiegoś czasu na ekran, nie tylko mnie słuchacie, ale również patrzycie na to, co dzieje się na ekranie, to już na pewno zauważyliście pewne szczegóły. Mianowicie, że tutaj mamy nazwy takie jak pomocnik kulek, czy jakaś tam postać odzywa się mistrzu ogień, uważaj. Jeżeli podejdziemy sobie dalej, mamy pomocniczkę, znowu mamy pomocnika. No i co to oznacza? To oznacza, że jeżeli wejdziemy tutaj, następnie koło zębate i mamy tekst i co? Mamy na liście język polski. Oficjalnie będzie dostępny język polski, oczywiście na serwerze testowym, czyli na tym, z którego ja obecnie nagrywam, nie jest jeszcze wszystko potłumaczone, no bo gra nie wyszła oficjalnie, oni dopiero dodali te nowe języki, wiele języków zresztą. Jeżeli zobaczycie sobie tutaj, to znowuż mamy podróż, czyli znowu coś spolszczone. Jeżeli klikniemy z kolei tutaj, mamy Story Quest, czyli to nie jest przetłumaczone, ale już na przykład cel jest przetłumaczony, znajdź Chipiego, więc na razie skromnie, ale już mamy pierwsze właśnie zalążki tłumaczenia. Postacie nie są potłumaczone, ich zdolności nie są potłumaczone niestety na ten moment, ale jestem pewien, że skoro język polski się już w grze pojawił na serwerze testowym, to na sto procent będzie dostępny również na serwerach głównych i wtedy już pewnie wszystko tutaj, co widzicie, będzie potłumaczone. Wszystkie umiejętności będzie na pewno dużo łatwiej. Zresztą mamy już profesjonalne tier listy, więc wiemy mniej więcej, jakie postacie będą dobre. To tym zajmę się oczywiście troszkę bliżej premiery. Tutaj Chippy jest tuż przed nami. Pomocy druga strona się pali, jak widać tutaj mamy dialogi już po polsku, więc ewidentnie będzie język polski, no jest już dodany w grze, więc tutaj innej opcji nie ma. No i to by było na tyle na ten moment. Chciałem was o tym poinformować, bo to ja wiem, że jest bardzo ważna kwestia dla wielu osób przy bardziej rozwiniętych grach, a ta gra będzie jednak troszkę bardziej rozwinięta niż zwykła A F K Arena, ta taka oryginalna A F K Arena.
Więc jestem pewien, że na pewno więcej osób przekona się do gry, bo jakby był dostępny tylko i wyłącznie język angielski i jakieś tam inne, ale nie byłoby polskiego, to ja wiem, że wiele osób by z gry zrezygnowało. No i oczywiście w pewnym sensie to rozumiem, o wiele przyjemniej gra się z językiem polskim, chociaż wiadomo, że wielu osobom nie jest to potrzebne, nie jest to wymagane w żaden sposób, ale jest po prostu łatwiej. Też ja wiem, że nie każdy zna angielski w stopniu zaawansowanym, więc no, na pewno mi osobiście będzie grało się dużo przyjemniej, będzie mi się dużo przyjemniej nagrywało grę też, omawiało nowe postacie na przykład, bo wiadomo, wtedy nie muszę sobie ich tłumaczyć, tylko po prostu włączam grę, odpalam, czytam, oceniam, recenzuję i tak dalej. Także to już naprawdę koniec tego filmu. Język polski na sto procent przy globalnej premierze, która odbędzie się dwudziestego siódmego marca tego roku, czyli w momencie wypuszczenia tego filmu mamy dziesięć dni do premiery. Na pewno bliżej premiery jeszcze będę informował co i jak, na pewno jeszcze będę przypominał, żeby nikt nie zapomniał, żeby grać od dnia pierwszego i nic nie stracić. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu już oficjalnie, ostatecznie. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.